Dobry kochani, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Kochane byczki, zobaczymy, co ciekawego we wrześniu dla Was, co może się wydarzyć, co karty nam powiedzą. Pamiętajcie, kochani, oczywiście, że to jest czytanie ogólne, więc nie z każdym będzie rezonować, ale zobaczymy, co możemy dla Was tutaj się ciekawego dowiedzieć. I już patrzymy, co dobrego dla Was, kochane byczki. Co dobrego, co ciekawego we wrześniu. No słuchajcie, jakaś sprawiedliwość idzie. Nowy początek. Słuchajcie, jakiś nowy początek, ale taki wiecie co, ja mam nadzieję, że to, wiecie, jest przekaz dla niewielu z Was. Słuchajcie, idzie jakaś sprawiedliwość, ale wiecie co, nie do końca ta sprawiedliwość jest sprawiedliwa. To znaczy, ja mam wrażenie, że jeśli ktoś nabroił po prostu, i to nie musicie być wy, to może być ktoś po tej drugiej stronie sprawiedliwości, ale jeśli, słuchajcie, jest taka sytuacja, że macie jakąś sprawę sądową na przykład, albo jakąś tam sprawę taką prawną, oficjalną, to słuchajcie, we wrześniu może się okazać, że ta sprawa się zakończy. Natomiast zakończenie dla osoby, która nabroiła, no będzie sprawiedliwe, ale nie będzie pozytywne. Więc tutaj tak to zostawię. Tutaj Wam od razu powiem, jeśli we wrześniu, kochane byczki, starajcie się postępować zgodnie z prawem, postępować zgodnie ze swoją tutaj intuicją, ze swoją moralnością, etyką. Zwłaszcza jeśli, słuchajcie, sytuacja na przykład będzie wymagała w jakiś sposób tego, żeby kogoś zranić, dlatego, no bo czasami, słuchajcie, czasami tak jest, czasami w życiu prywatnym czy w życiu zawodowym musimy jakoś tam podjąć jakąś decyzję o nowym, zwłaszcza tutaj, słuchajcie, jeśli odchodzicie od kogoś lub od czegoś, to postępujcie tak zgodnie ze swoim sercem, zgodnie ze swoją moralnością i przede wszystkim zgodnie z prawem. Zwłaszcza, słuchajcie, jeśli będziecie odstępować od jakiejś umowy, to dowiedzcie się wszystkiego na ten temat, dlatego że albo jeszcze nie o wszystkim wiecie i dowiecie się we wrześniu i wtedy będzie można pójść do przodu, coś z tym zrobić, albo po prostu będzie tak, że trzeba będzie po prostu kogoś zranić. Ja mam, słuchajcie, jakieś tutaj takie wrażenie, że kochane byczki, może być tak, że będziecie się wyprowadzać albo myślicie o wyprowadzce, czy o sprzedaży domu, sprzedaży mieszkania, ale bardzo mi tutaj wyprowadzka, zwłaszcza jeśli wynajmujecie jakiś lokal, to może być i prywatny lokal, i biznesowy. I tutaj na przykład będziecie chcieli wypowiedzieć umowę wcześniej, I po prostu okaże się, że gdzieś tam są jakieś tutaj kruczki prawne, więc uwaga po prostu na takie sprawy. To nie musi być oczywiście do wszystkich, mam nadzieję, że to nie jest do wszystkich, ale pamiętajcie, we wrześniu, kochane byczki, to co będzie najważniejsze dla Was, to postępowanie zgodnie z prawem i zgodnie z własną tutaj moralnością również, jeśli nie jest to sprawa taka typowo prawna. Słuchajcie, jeśli chodzi o porady, to jest współpracuj z ludźmi mimo wszystko. Mimo na przykład jakiejś tam konkurencji, czy ludzi, którzy mogą się na pierwszy rzut oka tak jakby że wy będziecie myśleć na samym początku, że to ludzie na przykład są waszą konkurencją, czy nie będą chcieli pomóc, to mimo wszystko spróbujcie z nimi współpracować, bo może się okazać, że razem coś zbudujecie, a nie podzielicie, wbrew pozorom. Także tutaj karty dopowiadające mam i zobaczymy o co tutaj chodzi, bo słuchajcie, to jest bardzo konkretny przekaz dla kogoś. Energia jest taka ogólna, żeby właśnie postępować zgodnie z prawem, ale przekaz jest bardzo konkretny dla jednej osoby. Słuchajcie, jeśli wy jesteście byczkiem, to może być tak, że na przykład wynajmujecie jakiś lokal, no to może być tak, że ktoś wam będzie chciał wypowiedzieć umowę za wcześnie, na przykład. Może tak być. Słuchajcie, no ten nowy początek jest związany z rodziną, czyli rzeczywiście, słuchajcie, możecie się gdzieś przeprowadzać, może być nowy dom, nowe mieszkanie. Możecie się dowiedzieć, słuchajcie, ewentualnie o jakimś, o na przykład, że się rodzina powiększa i po prostu trzeba będzie zakupić czy wynająć większe mieszkanie, większy lokal. Może jak najbardziej tak być. Słuchajcie, to czego nie wiecie, jakaś kobieta wam to uświadomi, <laughs> jakaś kobieta wam przyniesie informację na ten temat. Właśnie może, słuchajcie, to jest taka osoba, która może nie do końca jest znawcą w swojej dziedzinie, ale ona może Was naprowadzić na coś, ona może Wam zwrócić uwagę na coś, bo to jest tutaj mądra kobieta, tylko tak jak mówię, to nie jest profesjonalistka w tej dziedzinie, ale może mieć jakąś wiedzę, także tutaj trzymajmy się tego. No i słuchajcie, może być to zranione serce, bo trzeba będzie odejść od czegoś, nowy początek, także może być rzeczywiście tak, kochane byczki, że będzie trochę smutno. Może być, ja mam wrażenie, że bardziej komuś będzie smutno, bo to wy odchodzicie, wy zmieniacie, że tak powiem, umowę i może być komuś smutno, natomiast to odejście jest potrzebne. Oczyszczenie energii tutaj jak najbardziej, także po prostu najwidoczniej tak musiało być. W ogólnej energii, słuchajcie, macie tutaj do powiedzenia koło fortuny, czyli słuchajcie, znowu mi się pokazuje, znowu ja bym to powiedziała tak, żebyście postępowali jak najbardziej zgodnie ze swoim sercem, zgodnie z tym, co Zgodnie ze swoim sercem, ale zgodnie z prawem również, dlatego że koło fortuny, no fortuna kołem się toczy. Ja nie czuję tutaj dla Was absolutnie jakichś takich dużych problemów, natomiast no tak jak mówię, ta energia będzie po prostu sprawiedliwie Wam dawać i zabierać. I powiedziałabym jeszcze, słuchajcie, to ile dacie z siebie w tym miesiącu, tyle dostaniecie. I oczywiście zawsze tak jest, natomiast w tym miesiącu możecie to poczuć jeszcze bardziej. No i słuchajcie, porada z kart dopowiadających, nie rezygnuj, znowu nie rezygnuj, nawet jeśli w ostatniej chwili na przykład coś wypadnie, okaże się, że coś tam jeszcze brakuje, coś jeszcze trzeba zrobić, to nie rezygnuj, bo wszystko się uda tak, jak być powinno, wszystko pójdzie tak, jak być powinno, natomiast po prostu karty mówią, nie rezygnuj w tym momencie, bądź wytrwały. Także byczki, ja mam wrażenie, że rzeczywiście na początku może się okazać, że gdzieś tutaj są jakieś problemy, ale potem się okaże, że można te problemy opanować. Dobrze, kochani, jeszcze zobaczymy tutaj karty z wyroczni i będziemy powolutku kończyć. Takie krótkie czytanie na wrzesień, krótkie energie chciałam powiedzieć, ale krótkie czytanie. Słuchajcie, macie bardzo piękną kartę, która mówi o tym, że coś może wybuchnąć po prostu. Coś może, słuchajcie, wybuchnąć. Ale mam wrażenie, że jeśli wybuchnie, to rzeczywiście po to, słuchajcie, żebyście, że jeśli rzeczywiście coś wybuchnie, ale to nie jest dosłowny wybuch, tylko to jest wybuch emocji, to jest wybuch jakichś tam rozmów, to to jest po to, żeby to wszystko sobie wyjaśnić. Czyli ja mam wrażenie, że żeby oczyścić atmosferę, czyli wiecie co, ja mam wrażenie, że rzeczywiście jeśli tutaj coś się komuś nie spodoba, ktoś Wam będzie zarzucał, że na przykład nie jest to zgodne z prawem, że musicie coś tam jeszcze wykonać, no to może dojść do bardzo, bardzo ostrej rozmowy, natomiast tak jak mówię, ta rozmowa może być Wam potrzebna po to, żeby oczyścić atmosferę. Ja bym powiedziała, że jest to energia taka ogólna, wiecie, to nie jest ciężki miesiąc, ale to jest taki miesiąc, gdzie trzeba będzie po prostu trochę pomyśleć, trochę zastanowić się nad logistyką pewnych rzeczy, żeby po prostu wszystko było zrobione tak, jak powinno być. Kochane byczki, wszystkiego dobrego. Zapraszam Was do subskrypcji, zapraszam Was do polubienia filmu i do zobaczenia w kolejnym filmiku.